Cześć! Witam Was na moim 11. odcinku. Dzisiaj opowiem Wam o polskich zwierzętach, które możecie złapać. Na początek opowiem Wam, że niektóre polskie zwierzęta są objęte ochroną, dlatego ich nie wolno łapać. Tutaj mam akurat taki atlas zwierząt chronionych. Są tutaj wiele opisanych gatunków zwierząt, które nie wolno łapać. Płazy, ptaki, ssaki, owady i inne. Jeszcze takie malutkie info. Mój straszyk olbrzymi miał wylinkę. Tak wygląda jego wylinka. A straszyk jest tutaj. Na tej korze. Tylko go za bardzo nie widać, bo się naprawdę bardzo dobrze maskuje. Na początek opowiem Wam o zwierzątkach, które prawie każdy zna. Jak myślicie, co to za zwierzę? To ślimak. Zaraz Wam go pokażę. A jeszcze taka ciekawostka. Ślimaki mają tylko jedną nogę. I tak ich noga wygląda. I tak oto wyglądają te ślimaki. Tutaj na głowie, jak widzicie, mają czułki. I są w takie czarne paseczki i kropeczki. Tutaj jest już taki dość spory osobnik, a tutaj mały. Mały jeszcze nie jest tak ubarwiony jak ten. Ale jak widzicie, inne mają też różne wzorki. Także ten może będzie innego wzorku. Jak wiecie, ślimaki są szkodnikami, czyli jedzą owoce, warzywa i inne. Tutaj mają bananka, a tutaj liście bazylii. Tylko pamiętajcie, że ślimaki muszą mieć bardzo wilgotno. Także możemy im dać miseczkę z wodą lub po prostu pryskać. Bo jak będą miały sucho, to mogą po prostu wyschnąć i zdechnąć. Tutaj mam jeszcze takie jedne fajne zwierzątka. Tutaj są isopody. Tutaj chodzi jeden, a wszystkie są pod tą korą. Jest ich dość sporo. Odżywiają się szczątkami roślin, zwierząt i jedzą owoce. I jeszcze zamiast tych ślimaków pokażę Wam ślimaki z muszlą. Są one tutaj. Większość ich jest na wierzchu, lecz nie znam ich gatunku, ale wiem, że ten to wstężyk gajowy. A te czarne paseczki, które tutaj widzicie, i zielone, to są ich odchody. Ja im często daję liście bazylii, tak jak i u tamtych.
A tak wyglądają od spodu. Ciekawe, czy się będzie umiał odwrócić. Chyba będę mu musiał pomóc. Dobra, już mu pomogłem, ale się schował. O, już wyszedł. Bo w czasie zagrożenia ślimaki, które mają muszle, się do tej muszli chowają i ochraniają się przed niebezpieczeństwem. Ten ślimak ma ciało białe, a ten bardzo czarne. Ja każdego roku łapię mrówki podczas rójki. Jest tych królowych bardzo wtedy dużo. Tutaj mam jedną królowę i tutaj drugą. A w tym formikarium mam ogromną kolonię Manica sp. Tak wygląda właśnie ta kolonia. W tym miałam jeszcze jedną kolonię tych Manica sp., ale niestety już zdechły. I teraz takie nietypowe zwierzęta. Są to gąsienice. I są na takiej sieci. One same budują tą sieć. A tutaj, jak widzicie, jest taki jakby kokon. Bo gąsienice zamieniają się wtedy w motyle, nocne albo dzienne. Nocne to są ćmy. Zależy od gatunku, ale te jedzą liście. W tym pudełku też kiedyś miałem gąsienicę. I jak widzicie, teraz jest ćmą i za niedługo będę ją musiał wypuścić. Ponieważ jak takiego owada nie wypuścimy, to po prostu zdechnie. Bo musi być na takim świeżym powietrzu. Teraz pokażę Wam jeszcze te zwierzęta, które każdy zna. To są pająki. Nasoszniki. Dobra, to by był już koniec tego odcinka. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!